Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie teraz możesz się o czymś dowiedzieć. Jakieś tajemnice będą ujawnione, ale też nie opowiadaj o swoich sprawach uczuciowych, żeby ktoś coś przed tobą nie wykorzystał. Jeśli chodzi o zdrowie, to musisz zakończyć coś dla własnego dobra, co ci właśnie szkodzi. Nie nadużywać czegoś. Jeśli chodzi o pracę, to jakieś spotkanie będzie, jakiś meeting, być może osoby, które poszukują pracy, dostaną to, tą pracę. Będzie to wielkie zaskoczenie i wielki prezent, ale też jakieś dodatkowe pieniądze możesz dostać, może właśnie premia. A kartą tygodnia jest dwójka pucha- <clears throat> pucharów. Dla osób y, samotnych wróży to, że może właśnie teraz spotkasz kogoś dla stałego związku. No i w stałych relacjach będzie panowała miłość, szczęście. I jeśli się zastanawiasz, czy iść na tą randkę, czy iść na to spotkanie, czy wejść w tą spółkę, więc nie zastanawiaj się, tylko po prostu idź. Przepraszam za małą usterkę mojego kotka, który zakłócił nam nasz horoskop. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz się też zastanawiać nad związkiem, czy kontynuować ten związek, czy pójść na tą randkę, czy wejść w, tą, w ten związek, więc się nie zastanawiaj, tak, bo ten związek jest rokujący i będzie wszystko dobrze. Wszystko się dobrze poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz dostać jakąś niekorzystną wiadomość, która cię zmartwi. Jeśli chodzi o pracę, to też dopadną ciebie jakieś takie stany depresyjne. Być może nie będziesz mógł poradzić sobie z czymś, ale też uważaj, żeby ciebie w pracy ktoś o coś nie posądził. A kartą tygodnia jest e, walet mieczy, więc jakieś zmiany się szykują. E, wiele z Was może właśnie awansować, zmienić pracę, wierz w siebie, ale też jakiś kontakt z lekarzem, z osobą urzędową. I na Wasz tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny wodnik. Panna.
Uczucie, zdrowie, e, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Ciebie jakaś rozmowa, ale też jakaś rywalizacja i uważam, że trochę będzie w tych uczuciach takie ochłodzenie. Jeśli chodzi o zdrowie, to jak najbardziej sam się nie lecz na własną rękę, tylko warto wybrać się, skonsultować się właśnie z lekarzem i na pewno pokonasz problemy ze zdrowiem. W pracy czeka Ciebie awans jakiś i jakaś premia. A kartą tygodnia jest as mieczy, więc przed Wami jest jakiś nowy początek. Bardzo szybko z-, wszystko zbadaj za i przeciw, żeby nie być oszukany. Uważaj. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, e, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to e, wejdziesz w taki stan trochę depresyjny, nie będziesz wierzył w to, że może ci się poukładać, że może być lepiej. Uwierz, bo to jest tylko wszystko takie przejściowe. No i też uważaj, żebyś nie był, nie była posądzona właśnie o zdradę, o niewierność. Jeśli chodzi o zdrowie, to czekają Was zmiany domu. Co by się nie wydarzyło, wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Wasze zdrowie się na pewno poprawi, a w pracy będziesz się czegoś obawiał, ale strach przeszkadza, a nie pomaga w pokonywaniu problemów. Przemyśl, rozważ, a wszystkie problemy pokonasz. A kartą tygodnia jest walet buła, jest walet denarów, więc jakieś pieniądze dodatkowe Ciebie czekają. No i też jakaś osoba urzędowa może Ci w czymś pomagać. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, e, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to karty mówią, żebyś zakończył coś dla własnego dobra. Jeśli coś Ci nie sprzyja w związku, nie możesz na coś poczekać, ale jeśli Ci bardzo na czymś zależy, to poczekaj, dlatego że to się wszystko dobrze poukłada. Bądź cierpliwy. Jeśli chodzi o zdrowie, to wygrana jakaś, pokonanie jakiejś choroby, no i w pracy ożywienie, siła, no i uważam, że w tym tygodniu powinieneś zagrać w gry liczbowe, bo możesz właśnie wygrać. A kartą tygodnia jest świat, spełnienie marzeń, zakończenie wszelkich złych rzeczy, a przed tobą nowy, pozytywny etap w życiu. I okno na świat stoi otworem. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w związkach, które się od dłuższego czasu nie układały, właśnie teraz mogą dobiegnąć do końca, ale też uważaj, żeby w Twoim związku jakaś kobieta nie mieszała, żeby jakaś kobieta nie stwarzała problemy w Twoim związku. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, jakaś osoba będzie pomagała Tobie, żebyś Ty się z tymi swoimi sprawami ze zdrowiem uporała. Jeśli chodzi o pracę, to jakaś podróż, spółka, bardzo pozytywne zmiany, ale widzę, że też wiele z Was też wyjedzie na jakiś urlop wypoczynkowy. A kartą tygodnia jest trójka denarów. To triumf, zwycięstwo, dobra, słaba. Właśnie teraz możesz mieć bardzo dobrą reklamę, szczególnie jeśli prowadzisz jakąś działalność gospodarczą, jesteś osobą twórczą show biznesu, to Twoja gwiazda teraz może zaświecić bardzo wysoko. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie teraz możesz właśnie udać się do osoby bliskiej Twego serca, albo ktoś przyjedzie do Ciebie bliski. I też widzę jakiś ukryty romans potajemny. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią, żebyś nie nadużywał jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo, coś może Ci zaszkodzić. W pracy y, coś dobiegnie do końca, ale też jakieś sprawy, które się nie układały, one zaczną się układać. Być, być może osiągniesz w karierze zawodowej to, co chcesz. A kartą tygodnia jest czwórka mieczy. Jest jakaś chora sytuacja, ale ta chora sytuacja się uzdrowi. Wszystko się wyjaśni. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to o miłość, to będzie ożywienie, będzie, będziesz naprawdę na wysokich obrotach, na pewno w waszych sypialniach nie będziesz się nudził, będziesz ciągle tworzył i zaskakiwał. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz się o czymś dowiedzieć, jakieś tajniki będą odkryte. Jeśli chodzi o pracę, może coś pójść nie tak, może ci nagle coś runąć, także uważaj w pracy. A kartą tygodnia jest ósemka pucharów. Karty mówią, żebyś zakończył coś dla własnego dobra, coś, co ci szkodzi. Ewentualnie poczekał cierpliwie, a w ten czas się wszystko poukłada po twojej myśli. Strzelec.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w, w związkach, w których od dłuższego czasu się nie układało, właśnie teraz mogą być właśnie zakończone, ale też nie pozwalaj sobie, żeby jakaś kobieta, jakaś osoba mieszała tobie właśnie w uczuciach, w relacji. Musisz coś zakończyć dla własnego dobra. Nie słuchaj żadnych koleżanek, nikogo nie słuchaj. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, a w pracy transformacja, przemiana. Wiele z Was zmieni pracę, ale też wiele z Was awansuje. No i jeśli jesteś osobą medialną, pracujesz w show biznesie, to będziesz naprawdę twórcza, będziesz rozpoznawana. No przed Tobą jest naprawdę duży zawodowy sukces. A kartą tygodnia jest e, walet pentakli. Jakaś osoba będzie Tobie pomagać w jakichś kwestiach i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny byk. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jakaś kobieta zawładnie Twoim sercem, ale też kobiety muszą uważać na rywalkę, która będzie chciała zakłócić Waszą relację, Waszego związku. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz mieć jakiś problem. Karty też mówią, żebyś nie nadużywała jakichś, jakichś używek, że co za dużo to niezdrowo. W pracy jakieś sprawy się wyjaśnią, ale też widzę, że wiele z Was może teraz właśnie podpisać kontrakt. No i też uważajcie na jakieś plotki, pomówienia w pracy, na jakieś plotkarstwo. A kartą tygodnia jest yy, piątka mieczy, więc o jakieś sprawy swoje będziesz musiała zawalczyć. I uważaj, uważaj kochany, na kłótnie, na jakieś nieporozumienia. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie teraz e, samotne skorpiony mogą spotkać kogoś dla stałej relacji, do stałego związku, no i w stałych związkach odnowienie. Jeśli się zastanawiasz, czy ta kobieta będzie twoją dziewczyną, czy ten mężczyzna będzie two-, two-, twoim, e, mężczyzną, więc się nie zastanawiaj, bo to tak będzie, tak jak chcesz. Przed wami naprawdę piękny okres w uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, są jakieś problemy, ale wszystko się ułoży pod szczęśliwą gwiazdą. Pokonasz swoje problemy ze zdrowiem. Uważaj w pracy jakiś nowy początek, nie daj się wykorzystywać, wszystko badaj za i przeciw i uważaj na jakieś drobne oszustwa. A kartą y, tygodnia jest y, król pucharów, więc uważaj na jakiegoś mężczyznę, który w jakichś kwestiach może przekłamywać, wyolbrzymiać, do końca nie wierz mu. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie teraz może być taki trudny okres, bo twój ukochany, ukochana będzie chciała rządzić w twoich relacjach, będzie poka- chciała pokazać, że to ona ma rację, ale tak niekoniecznie musi być. Ale też uważaj, żeby w twojej relacji nie rządziła jakaś kobieta, która może siać właśnie jakiś ferment. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważam, że trochę będziesz przeżywał taką samotność, sam w sobie się możesz zamknąć, ale ogólnie nic złego się nie będzie rozwijać. Tak jakby dobry czas, jeśli chodzi o zdrowie. A w kartach, a w pracy nowy początek. Eee, uważaj na ten nowy początek, żeby nie było jakiegoś oszustwa, podstępu. Wszystko za, badaj za i przeciw. A kartą tygodnia jest czwórka buław, więc szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina. Rodzina będzie dla Ciebie na pewno wsparciem. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.